Cześć, witam serdecznie po moim krótkim urlopie. Teraz już wracamy do nagrywania i wracamy od razu mocno, bo z listą top 10. Dzisiaj porozmawiamy o 10 grach, najlepszych grach planszowych, jakich ja nie mam w kolekcji. Więc to będzie kolejna bardzo subiektywna lista, to będą gry, które ja osobiście bardzo lubię, ale z jakiegoś powodu nie mam ich na półce. Za chwilę przy każdej konkretnej pozycji będę już Wam wyjaśniał dlaczego, jak to się stało, czy wymieniłem, czy sprzedałem, o co w ogóle chodzi. I od razu, żeby nie przedłużać, przejdziemy do pozycji numer 10, 10. miejsce, będzie to Nemesis. Nemesis jest to gra, której osobiście nigdy w kolekcji nie miałem. Miałem tylko i wyłącznie pożyczony egzemplarz na potrzeby gdzieś tam ogrania i podzielenia się jakby z Wami moją opinią na temat tej gry. Nemesis to jest naprawdę świetna, świetna gra i partii naprawdę nie odmówię. Jest to gra bardzo klimatyczna, która świetnie oddaje właśnie realia obcego właśnie Ridleya Scotta, gdzie mamy klimatyczną grę, poruszanie się po statku, mamy zdrady, mamy właśnie ukryte cele, mamy walkę właśnie z kosmitami i to wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Kwestia, dlaczego tej gry konkretnie nie mam w kolekcji, jest taka, że po prostu jest to bardzo specyficzna gra, która moim zdaniem wymaga raczej większego grona. Moim zdaniem Nemesis dobrze sprawdza się jednak w większej ekipie, na przykład nie wiem, 5 osób, gdzie możemy każdy mieć unikalne cele, gdzie możemy jakby współpracować ze sobą, walczyć ze sobą. Ta gra naprawdę dostaje rumieńców po prostu, kiedy możemy faktycznie w większej ekipie grać. I wydaje mi się, że też bardzo ona plusuje jakby w ekipie, która często gra w tę grę. Ze względu na to, że jest tutaj sporo takich małych zasad, które po prostu jesteśmy w stanie zapomnieć, jeżeli długo w Nemesis nie zagramy. One głównie są dodane ze względów tematycznych, więc są bardzo, bardzo klimatyczne zasady związane właśnie z rozprzestrzenianiem się potworów na statku, z walką z potworami, wiecie, eksploracją. To wszystko jakby ma sens i ja widzę, dlaczego w tej grze się pojawiło, ale to nie jest gra po prostu dla mnie do kolekcji ze względu właśnie na to, że musiałbym tak, raz, że sobie przypominać zasady, a dwa, zbierać dużą ekipę osób, ludzi, którzy po prostu ze mną w to grali, a my jednak zazwyczaj gramy w mniejszej ekipie, więc wydaje mi się, że byłaby to niejako marnacja troszkę gry na naszą kolekcję, mimo że ja Nemesis bardzo, bardzo lubię. Moja dziewiątka będzie to bardzo ciekawa historia gry. Będzie to Conan, gra z Kickstartera. Ja recenzowałem i przygotowałem dla Was przykładową rozgrywkę Conana, jak to właśnie wychodziło. Jest to gra też właśnie bardzo tematyczna, gdzie jako Conan walczymy z różnego rodzaju potworami. Jest to gra taka kooperacyjna, gdzie współpracujemy z graczami. Mamy świetny system zarządzania akcjami przez przesuwanie takich kryształków, wydawanie ich na konkretne akcje.
I naprawdę gra jakby i wygląda świetnie, jest bardzo tematyczna, troszkę jest bałaganiarska, jeżeli chodzi o zasady i to też jest ten taki minusik, że jednak te zasady trzeba sobie co jakiś czas byłoby przypominać przy każdej rozgrywce. Tutaj skalowanie akurat nie jest problemem, bo niezależnie czy gracie to na dwie osoby, czy na pięć osób, jest naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Tutaj jest właśnie specyficzna historia Conana, ze względu na to, że ja niejako przygotowując się na Kickstartera Batmana, czyli Batman Gotham City Chronicles, który miał być jakby jeden do jednego tą samą grą, tylko w innym temacie, bliższym mojego serca, bo jednak Batman to wiadomo, Batman na zawsze. I po prostu jakby zaufałem, że gra będzie przynajmniej tak samo dobra, a jednak spodziewałem się, że będzie dużo lepsza. I po prostu sprzedałem tę grę w czasie Kickstartera, bo mówię, a dobra, za kilka miesięcy tam będę miał tego Batmana. No i co się okazuje, że dla mnie Conan jest zdecydowanie lepszą grą i teraz troszkę żałuję, że tej gry nie posiadałem w kolekcji. Z drugiej strony nie wiem, czy aż tak często bym nią grał, żeby teraz za, wiecie, kilkaset złotych odkupować tego Conana do kolekcji po tym, jak zawiodłem się na Batmanie. Więc to jest taka słodko-gorzka troszkę historia, że gra, która jest naprawdę kapitalna. Pozbyłem się jej, troszkę żałuję, ale też wydaje mi się, że nie miałbym powodu, żeby teraz znowu inwestować w Conana, ze względu na to, że jest jednak sporo, sporo fajnych Ameritrashy w naszej kolekcji. I Conan jest kapitalną grą, jeżeli będziecie mieli okazję, w Conana koniecznie właśnie sobie zagrajcie. Ósemka jest to Inis. Jest to gra od wydawnictwa Portal, właśnie z tej takiej, można powiedzieć, trylogii, gdzie były Cyklady, był Kemet i było Inis. I wydaje mi się, że Inis jakby dla mnie osobiście, jakbym ja miał po prostu wskazywać, która jest najlepsza, która jest najgorsza, miałbym ogromny problem. Każda ma swoje plusy, każda ma swoje minusy. Inis ma bardzo dużo unikalnych rzeczy jakby do zaoferowania, ale akurat u nas, jakby wśród moich współgraczy, Inis zajmował tą trzecią, ostatnią pozycję z tych trzech gier, o których właśnie wspomniałem. Ja nie byłbym w stanie wskazać, może Inis jest delikatnie najlepszą grą, może bardziej Cyklady, bo są bardziej przystępne. Chwilami lubię Kemeta, ciężko ogólnie powiedzieć, jakby tematycznie jest naprawdę bardzo fajnie, bo to jest jakby całkiem, całkiem jakby nowe uniwersum, można powiedzieć, historyczne dla gier ameritrashowych. Ja osobiście nie grałem grę, która byłaby jakkolwiek podobna. Przepiękna, wiecie, grafika, ciekawy system walki, ciekawy system wygrywania na tym, że mamy takie unikalne jakby cele do realizacji, które musimy spełnić, żeby wygrać. Także nie jest to taka, wiecie, gra na punkty, nie jest to gra na metropolię, tak jak w Cykladach, tylko naprawdę ta gra oferuje coś całkowicie innego. I mówię, jedyny powód, dla którego nie mieści się po prostu w naszej kolekcji, Jest bardzo duża konkurencja u nas gier Area Control, bo wiecie, mam wszystkie te gry Erika Langa, od Chaosu w Starym Świecie, przez Blood Rage, przez Rising Sun, przez Anka, Godfathera i wiecie, jeszcze są Cyklady, Kemet, więc to już naprawdę jest problematyczne, żeby jeszcze Inis jakkolwiek dostał tego miejsca na stole, mimo że jest to gra, której ja po partii nie odmówię. Także Inis, świetna, świetna gra. Siódma pozycja będzie to Sherlock Holmes, Detektyw Doradczy. Jest to gra, na którą bardzo długo czekałem jakby w wersji polskiej, ja kupiłem wersję angielską, przechodziliśmy dużo, dużo właśnie tych spraw, później dostaliśmy polską wersję, też przechodziliśmy sprawy i wydaje mi się, że gra po prostu nam się ograła. Nie dość, że udało nam się przejść większość spraw dostępnych jakby w tym pudełku i w tej odświeżonej wersji, i w tej starej wersji, to po prostu już jakby w pewnym momencie nasyciłem się tą grą. Jeżeli byłaby jakaś, wiecie, technologia, która by pozwalała, jak wiecie, w Facetach w czerni wymazać komuś pamięć, zagrać jeszcze raz w Sherlocka, wyrywkowo wyczyściłbym sobie pamięć, żeby o tym konkretnym Sherlocku właśnie zapomnieć, żeby móc jeszcze raz tego doświadczyć, ale przeszedłem, jestem zadowolony, stwierdziłem, że już po prostu ograliśmy, nie ma sensu dalej tego trzymać w kolekcji, bo tyle przepięknych gier po prostu i detektywistycznych wychodzi, i klimatycznych, więc gra tego typu to jest świetne doświadczenie, polecam wam serdecznie, ale jak przejdziecie, to wydaje mi się, że już po prostu ciężko zapomnieć tak te wszystkie sprawy, żeby jeszcze raz do tego usiąść, jeszcze raz przechodzić. Także Sherlock to jest typowy przykład właśnie ogranej gry. Szóstka jest to kawał kapitalnej gry, w którą nikt ze mną nie chciał grać, czyli Mage Knight. Mage Knight, jedna z najlepszych gier, jeżeli chodzi o budowanie talii, jedna z najlepszych gier, jeżeli chodzi o, wiecie, zarządzanie akcjami. Gra, która jest w klimatach fantasy, gdzie podróżujemy po świecie, walczymy z różnego rodzaju przeciwnikami, musimy spełnić różne cele scenariusza i naprawdę ja w Mage Knighta bardzo chętnie bym zagrał, ale jest to gra no przeładowana jakby zasadami. Jeżeli chodzi właśnie o takie nauczenie się tej gry, a szczególnie po dłuższej przerwie, tak jak ja musiałbym do tego usiąść. I jeszcze nigdy nie doświadczyłem entuzjazmu moich współgraczy właśnie kiedy siadaliśmy do Mage Knighta. Raczej ja byłem tą osobą, która była zajarana, chciała w to grać, siadałem do tego jeszcze kilkakrotnie później solo, ale stwierdziłem, że to gra, która by po prostu marnowała się u mnie w kolekcji w momencie, kiedy w zasadzie nigdy bym w to z nikim nie zagrał, w momencie, kiedy wiecie, gram na konsoli, gram na Switchu, gram na PlayStation i gram w niektóre jeszcze planszówki solo i kolejna gra solo, która byłaby duża, rozdmuchana, zajmowałaby dużo miejsca na półce i jednocześnie lądowała na stole bardzo rzadko, to byłaby marnacja. Tym bardziej, że tak jak mówię, po każdej sesji, nie wiem, po kilku miesiącach musicie wrócić i sobie przypomnieć zasady. I to jest najbardziej skomplikowane, bo jednak instrukcja Mage Knighta to jest po prostu legendarna, długa instrukcja, którą po prostu trzeba zrozumieć. Także Mage Knight, kawał kapitalnej gry, która po prostu u nas w kolekcji się nie mieści.
Piątka będzie to kolejny przykład gry, która jest świetna, ale przegrała po prostu konkurencję. Szogun. Jest to gra, która miała po prostu swój moment. W momencie, kiedy <laughs> ja ją poznałem, była to po prostu jedna z moich totalnie ulubionych gier. Ulubiona albo druga ulubiona, jak zwał, tak zwał. Gra, która jest w sposób prosty, area control, gdzie programujemy akcje, walczymy, mamy świetną tą wieżę bitewną. Jest to gra, która dawała mi zawsze dużo emocji. Jedyny powód, dlaczego nie mamy już na chwilę obecną Shoguna w kolekcji, jest to, że po prostu jest nasza półka przeładowana grami Area Control. W momencie, kiedy miałbym zaproponować coś, wiecie, żeby zagrać, to prędzej właśnie zagramy w Godfathera, prędzej zagramy w Chaos w Starym Świecie albo w Blood Rage'a. A niestety właśnie ten Szogun już jako taka troszkę starsza gra nie każdemu do końca pasuje. Jednak ja się spotkałem z tym, że osoby, które lubią, wiecie, gry wojenne, takie bardziej klasyczne gry, które grały gdzieś tam w ryzyko, to one do Shoguna bardzo, bardzo chętnie się dały. Osoby, które lubią po prostu bardziej gry, wiecie, euro, lubią sobie zarządzanie surowcami, one były gdzieś tam zadowolone, ale jeżeli już miały zagrać w Area Control, wolały coś jednak szybszego, bardziej nowocześniejszego, więc Szogun troszkę u nas na półce się kurzył, a szkoda, bo to jest świetna gra, której ja też nie odmówię rozgrywki. Także już możemy przejść do pozycji czwartej. Jest to Ra od Reinera Knizii. To jest moja ulubiona gra tego legendarnego autora, który, wiecie, wydał kilkaset różnych gier, ale Ra to jest moim zdaniem jego po prostu najlepsze dzieło. Gra, gdzie macie świetną licytację, gdzie pozyskujecie kafelki po to, żeby punktować na wiele, wiele różnych sposobów. Także ta podstawowa mechanika, gdzie musimy jakby niejako płacić za te kafelki, czy chcemy je wziąć, czy poczekamy na coś lepszego, naprawdę działa tutaj świetnie. I jest to gra, która niestety z jakiegoś powodu nigdy nie była dobrze dostępna w Polsce. Wychodziły jakieś, wiecie, wersje angielskie, pierwsza wersja, później ta wersja taka deluxe, odświeżona. Teraz chyba nowa wersja gdzieś tam wychodzi. No i tak czekam, czekam i zobaczymy po prostu, czy któryś wydawca zdecyduje się przywrócić Ra po prostu do naszej kolekcji. To była gra, która po prostu nawet jeżeli gdzieś tam widziałem w sklepie, to nigdy jej cena nie była adekwatna do tego, co ta gra oferuje, no bo to jest jednak, wiecie, gra kafelkowa, gra w licytację. I ja nie jestem wielkim zwolennikiem gdzieś tam przepłacania za gry, tylko i wyłącznie, że uwielbiam dany tytuł, to będę za niego przepłacał. Za dużo jest po prostu innych gier, słuchajcie, do grania, żeby gdzieś tam dwukrotnie przepłacać za grę, która powinna być dostępna w miarę rozsądnej cenie. Także czekam, aż Ra pojawi się po prostu w sklepach. Może niedługo to nastąpi, zobaczymy. Moja pozycja trzecia będzie to chyba najpopularniejsza gra na całej tej kolekcji, czy na całej tej liście.
Czyli Terraformacja Marsa. Jest to właśnie przykład tej gry, gdzie ja jestem wielkim zwolennikiem Terraformacji Marsa. Za każdym razem, jak do niej siadałem, byłem zachwycony. Lubię właśnie regrywalność, lubię, że możemy łączyć ze sobą karty. Ja nawet chyba nie grałem w żadne dodatki, albo może w jeden, albo dwa maksymalnie. A możecie sobie to rozszerzać w nieskończoność i wiecie, tych wariantów, tych możliwości, tych różnych kart, jakie pojawiają się w tej grze, jest naprawdę multum. I ja po prostu uwielbiam tego typu gry, że dają wam karty na ręce i kombinujcie, kombinujcie, jak możecie stworzyć sobie ten silniczek. I naprawdę gra jest kapitalna. To, co jakby blokowało moich współgraczy, żeby się cieszyć tą grą, w zasadzie było kilka powodów. Ludzie, którzy są, wiecie, estetami, którzy uwielbiają gry, które ładnie wyglądają, mogli być mocno zawiedzeni, bo już jakby sam projekt graficzny tej gry jest ok, bardzo czytelny, bardzo taki przyjazny użytkownikowi, ale no pozostawia dużo do życzenia z tymi, wiecie, grafikami, które pojawiają się na kartach. Następna sprawa, że nie jest to bardzo krótka gra, bo nawet jeżeli gracie powiedzmy dwie, trzy osoby, to nadal musicie się z tym liczyć, że jednak jest to troszkę dłuższa gra niż takie standardowe euro worker placement, gdzie sobie gracie i po prostu kończycie sobie rozgrywkę. Także niestety ona nie lądowała u nas na stole. Jeżeli grałem w Terraformację Marsa, to bardziej, wiecie, w jakichś kawiarenkach, bardziej na jakichś konwentach niż w domu. Ten egzemplarz, który mieliśmy w domu, to wiecie, zagrałem go tam dobre, dobre kilka razy, nie wiem, może 10 partii i w zasadzie nigdy więcej ta gra nie powróciła na stół, mimo że jest po prostu jedną z najpopularniejszych i najlepiej ocenianych gier ekonomicznych chyba, jakie w ogóle istnieją. Także Terraformacja Marsa, kawał świetnej gry. Dwójka będzie to kolejna bardzo niedostępna gra. Jest to Chinatown, w którego grałem właśnie mojego dobrego kolegi i była i jest to gra po prostu bardzo prosta w swoich zasadach, bo dostajecie jakieś tam biznesy, dostajecie jakieś pola, które możecie właśnie te biznesy wznosić na danych polach i musicie targować się z innymi graczami po to, żeby mieć odpowiednie działki, po to, żeby mieć odpowiednie kafelki biznesów, po to, żeby je wznosić, żeby zarabiać na tym pieniądze. Także jest to moim zdaniem najlepsza możliwa wersja, wiecie, takich gier ekonomicznych, jak nie wiem, Monopoly, gdzie rzucacie kostką, ruszacie się i tam jest duża losowość. Tutaj jakby całkowicie kontrolujecie to, co dzieje się w czasie rozgrywki i ten motyw właśnie gry nad stołem jest w Chinatown kapitalny. Ja jestem w wielkim szoku, że ta gra nigdy jakoś tak w Polsce się nie pojawiła, nie wyszła jakaś polska wersja. Z dodrukami zawsze był problem, bo jak nie wiem, pojawił się nowy dodruk, to tylko na przykład w Niemczech i tylko w ograniczonej bardzo puli, która szybko znikała, albo egzemplarze były w bardzo wysokiej cenie. Także Chinatown jest to gra, którą ja po prostu bardzo, bardzo bym chciał mieć w swojej kolekcji.
I jak tylko zobaczę jakąś ofertę taką w miarę, wiecie, rozsądnej cenie, to na pewno Chinatown kupię, bo w odróżnieniu od wielu gier, które pojawiają się na tej liście, wydaje mi się, że to jest gra, która by często lądowała u nas na stole, bo jest przystępna, powiedzmy od 3, tam 4 graczy już spokojnie możecie sobie usiąść, zagrać, możecie to bardzo łatwo wytłumaczyć, możecie w to szybko zagrać, także Chinatown to jest taka klasyczna gra, która jest naprawdę w moim <laughs> sercu na zawsze i przez, wiecie, bite po prostu 10 lat, odkąd w to zagrałem, jeszcze nie doczekałem się, żeby Chinatowna mieć w swojej kolekcji. Numer 1 będą to Zakazane Gwiazdy. Zakazane Gwiazdy łączą w zasadzie wiele powodów, które wymieniłem wcześniej. Pierwszy powód jest to to, że gra jest po prostu już nie jest drukowana, więc ona w zasadzie jest niedostępna. Ceny, jeżeli ktoś chce sprzedawać Zakazane Gwiazdy, są bardzo wywindowane przez to właśnie, że jest niedostępna. No ale kolejny powód jest taki, że nawet jeżeli bym sobie kupił Zakazane Gwiazdy, bardzo rzadko by lądowały na stole. Jest to typowa gra taka, że macie, wiecie, zgraną ekipę albo zgranego jednego współgracza i jakby zasady macie zawsze na bieżąco w głowie, pamiętacie, nie musicie sobie ich przypominać. I dodatkowy aspekt, że tutaj jest ta głębia strategiczna wymagająca tego, żeby po prostu pamiętać, jakie karty ma dana frakcja, jakie jednostki ma dana frakcja, co działa dobrze z czym. I wtedy tutaj macie po prostu troszkę jak w szachach, duże doświadczenie po prostu tutaj daje dużo frajdy, bo możecie, wiecie, przeciwstawiać się, możecie mieć takie wewnętrzne bitewki z danymi przeciwnikami, że pamiętamy, że w danej partii oni zagrali w taki sposób, więc czy teraz ja powinienem budować się w ten sposób, żeby przeciwdziałać jego strategii, czy po prostu grać po swojemu i nie przejmować się tym. Fajnie jest to, że możecie właśnie różnymi frakcjami zagrać i zawsze gra się troszkę inaczej, więc Zakazane Gwiazdy jest to gra, do której ja na pewno bardzo chętnie bym wrócił. Nie jestem przekonany, czy ona u nas w kolekcji byłaby najszczęśliwszym wyborem, ze względu na to po prostu, że nie byłaby dostatecznie używana. Jak widzicie po tej liście, ja jestem taką osobą bardzo praktyczną, jeżeli chodzi o gry planszowe. Troszkę wyleczyłem się z takiego kolekcjonowania gier na zasadzie, że uwielbiam daną grę, to ona musi być u mnie na półce. Bardziej skupiałem się na tym, żeby te gry faktycznie były używane. Także wszystkie gry, które zobaczycie na półce, to są gry, które jestem w stanie po prostu z dnia na dzień wyciągnąć, zagrać i mieć z tego dużą przyjemność. A tego typu gry, te świetne, które pojawiły się na mojej liście, od okazji, jeżeli uda mi się zagrać, to będę niezwykle szczęśliwy, bo są gry, które spokojnie znajdują się na moim, wiecie, top 50 ulubionych gier na 100%. Także dzięki wielkie, że oglądaliście ten filmik. Ogromne dzięki za wszystkie łapki, za wszystkie te komentarze taktyczne i dajcie znać w komentarzach, jakie gry wy bardzo lubicie, ale z jakiegoś powodu nie macie ich w kolekcji. Możecie napisać też dlaczego, bo mnie to bardzo właśnie zawsze interesuje, dlaczego dana gra nie znajduje się w waszej kolekcji. No i dzięki wielkie, że oglądaliście. Do następnego. Hej!